Przestańcie! Neriden nie mógł już wytrzymać tej strasznej rozmowy. Nie w takim miejscu, gdzie włosy stawały dęba ze strachu. Nie trzeba było niczym podsycać wyobraźni, bo ta działała na najwyższych obrotach sama z siebie. Oj, dobrze. Biafra splunął na bok. To w takim razie ja wam opowiem coś zagadkowego o tym miejscu. Nie, proszę. Nic strasznego, tylko zagadkowego. Opowiadaj. Virion pociągnął kolejny łyk i ruszył dalej. Jestem ciekawy, dlaczego akurat to miejsce wybrałeś. Wybrałem, bo chciałeś takie, co do którego miejscowi nie mają wątpliwości, że tu straszy, że ludzie znikają, że tajemnicze potwory przemykają nocami po ukrytych ścieżkach. Neriden tylko jęknął, a Biafra poklepał go uspokajająco po ramieniu. Sprawdziłem, powiedział z pewnością w głosie. Tak naprawdę zniknęły tutaj tylko trzy osoby. Poza pijanym czeladnikiem i przygłupim pastuchem, który w głupocie wybrali tę drogę po nocy, a których imion nikt nie zapamiętał. Przestań. O tej zagadce właśnie wam opowiem. O zaginięciu dwóch córek bogatego kupca i ich nauczyciela.